Motor Lublin KS Apator Toruń zmierzyli się w ostatnim, można powiedzieć, no, rozgrywanym jednocześnie ćwierćfinale PGE Ekstraligi w sezonie 2023 i działo się tyle, że chyba się nie spodziewały nawet panie z baru na Motoarenie, które to śpiewały tydzień temu, jak to tam byłem i przyglądałem się, tylko że nie nagrałem. Ta ostatnia niedziela, a tu trzeba jeszcze dwa razy do roboty przyjść, pani Krysiu.
No właśnie, przedłużyli wam wakat w tym roku, drogie panie. Serdecznie witamy na kanale Park Maszyn. Cześć i czołem, z tej strony Patryk, a tutaj Darek.
Nie ma.
Oczywiście robimy dla was te ćwierćfinały, kochani, które można powiedzieć, że jednak jakiś tam emocji dostarczyły, bo przecież w pierwszym to wszyscy...
Nawet dwie w tym meczu.
Tak jest, dwie były <laughs> genialne tutaj ściganki w tym spotkaniu, natomiast mówiło się tak, że będą kiepskie te ćwierćfinały, bo wszyscy gospodarze dostali w trąbę solidarnie w pierwszym meczu, ale proszę, tutaj przyjeżdża Toruń i w zasadzie nie wiadomo o co kaman, bo to jest tak, że do czwartego biegu tutaj jest powiedzmy, no tak z małym wskazaniem, ale jednak na gospodarzy, ale potem co się dzieje, no to nie wyprzedzając faktów, Patryku, ja mogłem tylko jeden ze względu na słaby net oglądać mecz i wybrałem ten i powiem ci szczerze, że mialek nie było, ale rozczarować się też nie rozczarowałem.
Faktów już nie wyprzedzimy, bo było 19, Darku, więc my mocno po jesteśmy, więc niestety, ale tu można już zaspoilować spokojnie, że po dziewiątym biegu były inaczej.
Niechcący.
Po szóstym już była drużyna lubelska Lucky Loserem, bo przegrywali 6 punktami i potem znowu był po ósmym, więc naprawdę jak wskakuje u siebie w meczu Lubelin z rezerwą taktyczną w postaci Bartka Zmarzlika, to znak, że coś się dzieje i nie dzieje się dobrze.
Po ósmym. Tak. Tak jest. Patronite.pl/park Maszyn. Możecie tam wesprzeć nasz kanał, kochani, żeby nam też się działo dobrze, tak jak Toruniowi na wyjeździe i żebyśmy też psim swędem gdzieś tam do jakiegoś lucky strike'a przynajmniej weszli. No i oczywiście zapraszamy serdecznie do lajków, do komentarzy, do tego, żeby przeklejać nasz kanał, żeby dzielić się nim. Jeżeli to, co my robimy, was strasznie denerwuje, no to będzie nam bardzo, ale to bardzo miło.
Ja chciałem nieskromnie tutaj powiedzieć, Darek oczywiście się nie przyzna, jak znakomity wywiad przeprowadził z Robertem Lambertem po meczu 14. kolejki w Gorzowie, w którym to razem byliśmy i po angielsku i pochwaliliśmy się razem angielszczyzną. Myślę, że tam co drugie zdanie to Lambert w ogóle rozumiał. W każdym razie naprawdę znakomity ten wywiad, a już praca kamery to już Darek tylko może ocenić, jak znakomita była, ale zapraszamy, bo to wszystko na naszym kanale, a jeszcze ja dorwałem Emila Sajfutdinowa też myślę, że w ciekawej rozmowie po tym pierwszym meczu z Lublinem, na którym byłem, więc ja myślę, Darku, że okej, fajnie powiedzieć, że Toruń pojechał dobrze, Na arenie lubelskiej, ale to raczej znakomity Przedpełski, a reszta, no, robią swoje. Nie to, że ja znowu będzie ten Patryk to jedzie na ten Toruń. Nie, gratuluję awansu, ale dwa mecze przegrane i tutaj Przedpełski niesamowicie się budzi. Co dzisiaj wyprawia ten chłopak, to niesamowicie w każdym biegu, żadnego przypadku w ogóle nie było w tych jego punktach. Emil Sajfutdinow z kolei wykluczony, też za chwilę powiem o tym, czy słusznie, czy nie, z ostatnim swoim biegu robi 7, też nie są to jakieś czary mary, ale swoje dokłada i Lambo, i Dudek, a i Lampart na swoim byłym domowym torze też robi swoje, a juniorzy tylko na defekcie Bańbora tak naprawdę robią punkty.
No właśnie, od szóstego biegu pachnie już taktyczną dla Gorzowa i ja tak się zastanawiałem, gdzie tu w końcu wcisną tego prawdopodobnie Zmarzlika, żeby pojechał, być może ewentualnie Kuberę czy Jaro Hampela. I powiem ci szczerze, że zdziwiłem się strasznie, ale to, że dlatego, że nie śledziłem mocno punktów Emila Sajfutdinowa, że to na niego idzie taktyk w biegu 10, ale no bo wcześniej oczywiście mieliśmy takie piękne skowronki, czy to w postaci Pawła Przedpełskiego tutaj, który wygrywa na przykład z Lindgrenem i Cierniakiem, z Duzersem razem 5-1 w biegu piątym, w szóstym też przecież Lambe Parci, tak, czyli Lambert i Lampart wygrywają 5-1 z kim?
Mhm.
Halo? Przepraszam, że z Zmarzlikiem? Czy to prawda? <laughs> No i potem Hampel oczywiście tych Lambepartów w dziewiątym przytrzymuje, ale to w dziesiątym taktyk idzie na Emila Sajfutdinowa. No i od tego już się zaczyna po prostu wygramolanie się z tego lucky losera zespołu Motoru Lublin, mistrzów Polski aktualnych, którzy koniec końców robią ten mecz 8 punktami.
Tak, jeszcze też no, pigułkę chciałem powiedzieć, dobra, porażki musi przełknąć Bartek Zmarzlik też w biegu ósmym, bo nie dość, że przegrywa on, to też drużyna przegrywa 4-2 w tym biegu, więc naprawdę tutaj się działo i ja naprawdę gratuluję drużynie, chociaż tylko 5 trójek po stronie tej toruńskiej, to naprawdę się tutaj postawili mocno. Wiadomo, że mieli tych byłych zawodników, jakby nie było. No tutaj Lambo jeździł, tak, Lampart, ale nie pamiętam teraz, jakie tam były wciry w sezonie zasadniczym. Na pewno tutaj ten wynik był lepszy, już teraz strzelam w ciemno. Tak czy inaczej, no, awansują moim zdaniem słusznie bardzo do tego półfinału. Aż chciałoby się powiedzieć, że no z tych dwóch to fajnie byłoby ich zobaczyć właśnie z Częstochową, ale to chyba, no zobaczymy jak to będzie, ale zostawimy chyba sobie na te mecze o brązowy medal.
Oczywiście, ja tutaj chciałem od razu przejść do tego biegu.
Nie zabierając żadnych tam oczywiście tych tam szans, jak to się nazywa.
Tak, chciałem przejść do biegu 14, Patryku, bo w 13 widać, że Emil Sajfutdinow już ma tę prędkość, bo tam wygrywa przecież, ile pamiętam, z Marzlikiem, chociaż Kubera robi Dudka, jest tylko remis, ale w biegu 14 wykluczony zostaje Sajfutdinow po ataku na Dominika Kuberę i Toruń na czele z połową internetu grzmią po internetach, po Twitterach, że tak jak Szymon Woźniak w tym roku, no i wielokrotnie tam to śmierdziało akurat, tutaj muszę przyznać te jego upadki, ala Doyle'owe prawie rzeczy, No, miał przynajmniej kilku nauczycieli, których mógł to przejąć.
Chance.
Tak tutaj Dominik Kubera, podobno się ludzie zawiedli strasznie na nim, bo taki był dobry zawodnik, a tutaj tak upada. Więc pytanie do ciebie, Patryku. Oczywiście Emil Sajfutdinow jest z tego biegu wykluczony. Dominik jedzie dalej. Jak ty to widzisz? Czy zgadzasz się tutaj z sędzią i przepraszam, i czy masz ewentualnie jakieś tutaj inne pomysły na to rozwiązanie tej sytuacji?
Ja chciałem tylko powiedzieć tak. Emil Sajfutdinow to jest piękny człowiek, który takiemu maluczkiemu człowieczkowi jak mi obiecał, że poczeka i zrobiłem z nim wywiad, gdzie już powinien dawno się poszedł wykąpać, chociaż on jest nie, <laughs> powinien się, ale duchem jest większy dużo.
Chociaż to on jest mniejszy. Tak jest.
Powinien już dawno iść się kąpać. Nie, czekał, rozmawiał z kimś przez telefon i no, przecudowny człowiek, że poczekał na mnie. I on jest w ogóle bardzo grzecznym człowiekiem, to chciałem to powiedzieć.
Na kontrze do nas.
I teraz dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jak był zapytany przez pana Benca, bo chyba, jak dobrze kojarzę, o tą sytuację, to trochę się zgodził, tak? Powiedział, że trochę rozumie, że jakby on też, jego sytuacja była ciężka, no bo tutaj miał, wyprzedził tego Dominika i miał tą wielką prędkość i nie mógł jej wytracić i tak to się ułożyło, ale troszeczkę jakby się jednak zgadzał, za bardzo nie spekulował, że mogło być w drugą stronę, czy nie narzekał na to, że został pokrzywdzony przez los, ale mówię, to mogło, to, że jest tym pięknym człowiekiem, grzecznym, wychowanym i tak dalej, to mogło być przyczyną do tego, bo też moim zdaniem ma rację, miałby rację, gdyby postawił na swoim i jednak uznał, że to no takie zamieszanie, jakie tam było przez to, że to, no bo to była walka o jeden punkt, tak, więc Kubera nagle gdzieś tam przywalił do balotów, nie do balotów, bo to już była prosta, do bandy tego Emila, który musiał zjechać, bo by się po prostu tam wywrócił.
No, właśnie.
Już musiał zjechać do środka, nie zjechał do końca, no nie wiem, co miał jechać na trawnik, nie wiem gdzie. I tak to się zdarzyło, że tam zahaczył tego Kuberę, bo na pewno tak było, że zahaczył jego lewą nogę, nie jak to ktoś tam powiedział, prawą, chociaż za chwilę się poprawił. Ciężko było zahaczyć z lewej strony o prawą nogę, ale to jest żużel, to jest piękna żużelka. <laughs> Ale to się tak nie zdarzyło, więc na dwoje babka wróżyła, ale chyba jednak się zgodziliśmy, Darku, że jakkolwiek jest kontrowersyjna ta kwestia, to no musi Emil jednak mieć to z tyłu głowy, że to tak to może się skończyć, jak jeżeli tak będzie wychodził przed tego Kuberę.
Czy problem był taki, że to był tak newralgiczny moment tego toru, że Dominik Kubera, było tam widać, jest taki przyruch, może on nie widzi de facto Sajfutdinowa, któremu najpierw, no nie zajeżdża, ale blokuje go, powiedzmy, wyjeżdża przed nim, tak? I potem wystawia tę nogę właśnie tak, jakby bał się właśnie tego wjazdu w łuk, ale też myślę sobie, że Emil miał tam zawahanie, będąc z tyłu Dominika Kubery, mógł jeszcze wężej wejść w ten łuk.
No właśnie.
On...
Trochę takim Bezwładnie tak trochę pojechał moim zdaniem.
Tam chybocze go troszeczkę, tak jest, tak. To nie był Emil, to nie był, wiesz, ten Emil, ten zmarzlikowy Emil, gdzie tam kotur jest w każdym, dokładnie.
Mhm. Tak, tak. Full control.
Więc on jednak jedzie blisko tego Dominika Kubery i zahacza tym deflektorem o tę nogę.
Mhm.
Ludziom się wydaje, że Dominik Kubera mógł spokojnie tam się utrzymać na motocyklu, ale problem jest taki, że słuchajcie, jak wjeżdża się tak szeroko w tym momencie toru, to tam nie ma czegoś takiego, że można jeszcze poszerzyć. Po prostu tak to nie działa. Jeżeli jest tam nawet lekka modyfikacja jazdy takiego zawodnika, tu w przypadku właśnie kontaktu z Emilem Sajfutdinowem, to po prostu są dechy i albo my po prostu wystąpimy do jakiejś Politechniki wrocławskiej czy warszawskiej o to, żeby dali jakiś czujnik na motocykl, żeby zobaczył, czy zawodnik na takim nachyleniu jak w przypadku Kubery i w takim miejscu, przy takim podcięciu jednak mógłby się tam utrzymać i tak dalej, czy też nie. Uważam, że ten żużel, jeżeli jest sportem niekontaktowym, w sensie, że bywa tak, że jak jest kontakt i zawodnik nie upada, bo są miejsca, gdzie można się wybronić, a wręcz trzeba, i zawodnicy wtedy mocniej przyciągają tę maszynę po uderzeniu drugiego zawodnika i to się broni, ale są miejsca, gdzie naprawdę z tego nie można wyjść. Ja uważam, że był ten jednak kontakt i ten sport jest tak skomplikowany, że no i poza tym to nie był jakiś newralgiczny moment tego strasznie meczu, więc tak czy siak wydaje mi się, że jest tutaj, chociaż oczywiście newralgiczny, no tam walczyło się przecież o Lucky Losera. Myślę, że zasłużenie ten Emil Sajfutdinow został wykluczony z tego biegu, bo nie wierzę w aktorstwo Dominika Kubery i ja jestem bardzo sceptyczny o talenty jeździeckie Twitterowiczów bardzo często w tym przypadku.
Ja też.
To tyle z mojej strony. To może to artykuł z twojej strony. Wygrani.
No właśnie, bo w ogóle nic nie mówiłem, w ogóle 11 minut rozmowy, a nic o tym Lindgrenie, który robi dwie całe, ogromne, wspaniałe mijanki. W całym meczu były dwie.
Tak jest.
Zgodziliśmy się nawet z Guru Stats, że tak było. I to oczywiście jest bieg numer 10 i bieg numer 12, kiedy to wyprzedza Lambo na drugim okrążeniu, z tego co kojarzę. Więc naprawdę świetny mecz Lindgrena i to też warto podkreślić, znowu waleczny i no tak fatalny był ten tor dzisiaj do ścigania, tylko ta zewnętrzna chodziła, każdy się tam wypuszczał i po prostu nikt nie próbował nawet schodzić do wewnętrznej, bo wiedział, że to kompletnie nie ma sensu. Hampel robi znakomitą robotę, 3 trójeczki i też walnie się przyczynia do tego, że jednak jest to wygrana na koncie lubelskiej. Do tego mamy oczywiście Zmarzlika, który ostatecznie wyciąga te punkty nawet na niezłą średnią, <laughs> nawet ponad 2, ale naprawdę to jest no, taki mocno przeciętny ten mecz, chociaż no właśnie trafili na momenty takie genialnych przebłysków Przedpełskiego między innymi, czy też Lambo w tym meczu, że no musiało się pewnie to tak skończyć. Cierniak no gaśnie po tym swoim pierwszym starcie 3 punkty, potem 2-0 i dwie jedynki wyciąga. Bańbor szkoda, bo na pewnym 5-1 jechali, to też ważne a propos tego wyniku, że na pewnym 5-1 jechali bodajże na trzecim okrążeniu, zdefektował jego motocykl na pewnym drugim miejscu, więc tutaj też byłyby punkty. Grzelak bardzo ważne punkty bodajże chyba na, nie wiem, na Lamparcie robi?
Teraz nie pamiętam na kim, ale ten jeden punkt, który przywozi, to jest wywalczony i też dokłada cegiełeczkę.
Tak jest, tutaj nie sposób się z tobą nie zgodzić. No Mateusz Cierniak tutaj przydał się oczywiście na te dwa dodatkowe biegi ze względu na absencję Jacka, ale to był taki bardziej Mateusz Cierniak Bartoszu Kowalskowy. Tak, czy jakkolwiek można by to tak dziwnie po polsku nazwać, bo tam też BK się za bardzo nie najeździ pewnie w tych playoffach przy takiej dyspozycji seniorki wrocławskiej, ale tutaj Mateusz też nie miał poza tym pierwszym biegiem, to zresztą przyznał w wywiadzie, że była moc, bardzo mocno fajnie się nastawił na ten dalszy mecz, dalszego koleje po tym juniorskim, bo widać zresztą była ta radość, ale szybko został sprowadzony na ziemię. A Grzelak, wiesz co, chyba zrobił punkty na lewym w biegu czwartym, o ile dobrze pamiętam.
Lewego. Na lewym, tak.
Tak, no. Więc
Ale to i tak dużo lepiej wyglądało, tylko chciałem powiedzieć, niż w tym meczu w Toruniu, bo tam no wyjechał jakby zawodnik bez licencji.
tak.
Ja nie wiem, gdzie on miał głowę, co tam się działo. Może jakieś coś się nie układa w życiu, nie układało w ten jeden mecz, bo faktycznie wyglądał jak po prostu pogubiony junior, a tutaj po prostu porządnie jechał, trzymał się, punktów jeden z tego był ostatecznie, ale jednak to zupełnie inny Kacper był.
Tak jest. No i oczywiście wspomniane słóweczkiem musi zostać tutaj generał Jaro Hampel. Bardzo witamy cię, Jarku, z powrotem w Zielonej Górze, mam nadzieję, w przyszłym sezonie. A propos Torunia i kapitanów, to Paweł Przedpełski, który ze względu na kontuzję musi mocno oszczędzać rękę i nie jeździ za wiele, nie jest w stanie utrzymać tej jakiejś wielkiej formy. Najpierw dowiaduje się, że przedłużą z nim kontrakt na przyszły sezon w Toruniu, a potem, jeżeli rzeczywiście taka jest sekwencja zdarzeń, potem przyjeżdża i robi kapitalny wynik 12 punktów w 5 startach. Nie ma drugiego zawodnika, który by tak dobrze jechał, bo Dudek miał przeciętne spotkanie mocno. Lampart w te dwa środkowy mecz, zresztą przyjeżdża do siebie, jakby nie było, jeździł tutaj kilka lat jako junior, ale rzeczywiście to wygląda u niego, że coś ruszyło w tej końcówce sezonu. A Lambo myślę, że po tym pierwszych dwóch bardzo dobrych biegach, potem właśnie tak chybotliwie strasznie to wyglądało, więc nie było takiego za mocnego wsparcia, jeśli chodzi o tego Pawła Przedpełskiego, co nie znaczy, że nie zrobili swojej roboty, bo 2 punktami do półfinałów jednak wchodzą i nie zajmują tego twojego siódmego, Patryku, miejsca.
Ja uważam, że jednak twój pierwszy interlokutor w historii wywiadów w Parku Maszyn, zdobywając 9+1 w 4 startach, był znakomity. W tym 15 mu się nóżka podwinęła, więc to faktycznie tak najgorzej, najlepiej nie wygląda, ale do tego momentu się trzymał ostro.
Okej.
No Dudek dzisiaj bez trójki, ale raz te 5-1 przywiózł do tego ten no, zawodnik, który ja nie wiem, to trochę to brzmiało <laughs> tak naprawdę, Darku, po tym wywiadzie z prezesem, czy z członkiem zarządu, już teraz nie pamiętam, Apatora Toruń, że podpiszemy z tobą kontrakt, ale i to mniej więcej to tak wyglądało, że trochę go postraszono. A nie wiem, czy to Albo w drugą stronę, ty mówisz, że może podpisali już kontrakt z nim i tutaj pokazał tą siłę. Moim zdaniem to jakiś był doping w drugą stronę jednak. Taki pas w sensie zadziałał. Ale ostatecznie no, dobry wynik drużyny, chociaż nie, tak jak mówili zawodnicy i też bodajże chyba trener, nie zapominajmy, że przegrali dwa mecze, ale jest z czego wyciągać wnioski i jest nad czym pracować na kolejne mecze na pewno. I też Wiktor Lampart, z tego co też zrozumiałem między słowami, też utrzymał już swoją pozycję w Apatorze i będą szukać tylko formacji juniorskiej, żeby ją wzmocnić, ale tam Antek Kawczyński czeka.
No, tak jest, Antek Kawczyński trzeba drugiego, bo jednak Jafelt i Lewandowski to nie są zawodnicy juniorzy ekstraligowi i ciężko tutaj słuchać słów Adama Krużyńskiego i myśleć, że będzie dobrze w tym sezonie, chociaż ten zespół jedzie poniżej swojego potencjału cały sezon tak naprawdę, oprócz poszczególnych zawodników takich jak Emil Sajfutdinow na przykład. Lambert też miewał niezłe momenty, ale wszyscy tak naprawdę tutaj nie tyle są do wymiany, co do lekkiego liftingu, jeśli chodzi o to, co pokazali w tym sezonie. Wydajcie znać, kochani, po prostu w komentarzach odcinka, jak mocno się nie zgadzacie na przykład z moimi pretensjami do tych, którzy chcieliby wykluczyć tutaj Kuberę, bo ja też oczywiście nie znam, ja tylko mam zawsze za dużo gadane, ale też oczywiście, jak widzicie, szanse Apatora Toruń na medale.
No właśnie, bo to może w tym starciu z Wrocławiem, jak myślicie w ogóle, czy tym w pierwszym meczu będą w ogóle faworytem do wygrania, czy nie? Czy może być taki mecz właśnie jak z Motorem, który jednak osłabiony, ale wygrywa na Moto Arenie. Zobaczymy, jak to będzie, bo na pewno będą emocjonujące te mecze, szczególnie te pierwsze właśnie, gdzie ci słabsi teoretycznie jadą u siebie. I to tyle od nas, bo co tam papleć, i to już dużo tych odcinków w tym weekend, w tym tygodniu wyszło.
Tak jest.
Mamy nadzieję, teraz ja trzymam kciuki, że to po zmontowaniu to będzie jednak jakość, na którą po prostu wy zasługujecie, moi drodzy kochani słuchacze i oglądacze.
Tak jest, a nie jak takie live'y, ale to Polska wie, gdzie jesteśmy i nawet te VPN-y nie pomagają.
No właśnie. Trochę wstyd.
Czynniki, że tak powiem.
Trochę się czuję jak taki Jasiński po takim meczu, wiesz, po takim live'ie.
No właśnie, a ja taki lewy trochę można powiedzieć po DPJ-ach. No dobra, patronite.pl/parkmaszyn, kochani, tam możecie nas wesprzeć oczywiście finansowo od 5 zł w górę, żeby te internety lepsze były, zwłaszcza w tej naszej macierzy polskiej. Dziękujemy serdecznie za wszystkie subskrypcje, ponad 1800 na YouTubie, 1600 na Twitterze. Dalej działamy ostro. Ten sezon jest dla nas bardzo póki co udany, ale też to ciekawe doświadczenie i ogromna ilość pracy, którą to wkładamy z naszego serducha, więc za każdą taką pomoc z waszej strony serdecznie dziękujemy.
Ja tylko chcę powiedzieć i podziękować jeszcze Mateuszowi Cierniakowi za to, że pięknie ze mną pogadał jak zwykle. Miałem go tylko na chwileczkę zatrzymać po tym meczu w Lublinie, przepraszam, w Toruniu, ale dał szansę mi i sobie, żeby się wypowiedzieć chyba ponad 7 minut, także zapraszam też na ten wywiad, oprócz tego, co Darek odwalił z Robertem Lambertem, więc zapraszam na ten nasz cały content i dziękujemy za dziś i trzymam kciuki za emocje w nadchodzący weekend.
Tak jest. I oczywiście akcja, jeszcze trzymać akcja Wsparcia Andrzeja Szymańskiego.
Trzymajcie się. Pa! A, no dajesz. Andrzej.
Żużlowa rodzina się razem trzyma.
Trzymaj się, Andrzej.
W opisie odcinka dodatkowe linki, informacje o wsparciu tego byłego i żużlowca Leszna i Zielonej Góry. No i możemy, proszę cię, kończyć, Patryczku, machaj tutaj łapką do gawiedzi.
Sayonara.